Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy jarskie ciasto ze śliwkami. Ja mam śliwki mrożone. Ja sobie śliwki mrożę, a później mam gotowe do ciasta. Do ciasta rajskiego potrzebować będziemy dwa jajka. Oddzieliłam sobie białka od żółtek i białka ubiję ze szczyptą soli i z pół szklanki cukru. Mam tutaj szklankę mąki pszennej, łyżeczkę proszku do pieczenia i mam pół szklanki oleju. I to są składniki ciasta. A później ułożymy śliwki i na śliwki ubijemy pianę. Mam tu dwa białka i pół szklanki cukru. Białka z cukrem ubijamy na sztywno. Białka do ciasta mam ubite i białka do bezy również sobie ubiję. I teraz łączymy ciasto. Dodajemy żółtka, dolewamy olej, dodajemy proszek do pieczenia i dosypujemy mąkę. I ciasto wyłożymy do formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia 20 na 20. Brzegi ciasta też muszę, bo tu zostało troszeczkę mąki, więc zbieramy i ciasto wykładamy do formy. Wyrównujemy i układamy śliwki. Możemy dowolne owoce położyć. Jeżeli mamy <clears throat> bardzo soczyste owoce, to należy opruszyć bułką tartą lub kaszą manną i cukrem. Wówczas będziemy nadmiar soku Będzie w bułce tartej lub w kaszy mannie. Nie będziemy mieli takiego. Tu mamy ciasto przygotowane i teraz sobie układamy śliwki. Tak jak wspominałam, ja sobie mrożę śliwki i później mam gotowe do ciasta. Tak, i już mamy owoce wyłożone i teraz mam ubitą pianę. Do piany dodaję tak z pół łyżeczki cynamonu i należy to pomieszać. I na przygotowane ciasto wykładamy naszą bezę. I ciasto będziemy piekli tak około 35 minut do 40. To zależy, jaki ten piecyk mamy, w 170 stopniach. I będziemy mieli rajskie ciasto ze śliwkami. Świetnie smakuje, szczególnie o tej porze, jak już śliwki mamy zamrożone, możemy wykorzystać. I ciasto wędruje do piekarnika. I tak oto rajskie ciasto mamy upieczone. Ja spróbuję ukroić kawałeczek. Jest ono bardzo gorące. O. I tak wygląda ciasto rajskie. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Rajskie ciasto ze śliwkami.